Siemanko, to jest Skipper499, a to jest, jak widzicie, GTA 4. U kogo sobie dzisiaj misję zrobimy? Może u tego kogoś. Zobaczymy, co to za misja będzie. No i widzimy się, jak już będę blisko znacznika. Dobrze, już się widzimy, już jesteśmy bardzo blisko tego pana. To był ten pan, co w zeszłym odcinku, z tego co pamiętam. Zrobimy dla niego kolejną misję, a później będzie trzeba inne robić. No nie będziemy przecież tu dla niego misji robić. Tak zaparkujmy normalnie ten samochód, żebym mógł na spokojnie do niego wsiąść. Dobrze, i już jestem cicho, gdyż zaraz będzie cutscenka.
It's all about problems and solutions. You know that.
Ah, Niko! Of course, you guys already know each other.
Niko, good to see you.
Interesting friendships you both keep.
Yeah, very interesting. The mayor will be here in a minute, and I have two senators dropping by later. Everyone wants to pay homage to a dying legend. Everyone wants the glamour of a bygone age.
Everyone. Now, did you hear what I said?
Yeah, I heard what you said. Niko, our friend here, is telling me that the Ancelottis are in league with the Russians. Ancelottis? I know these guys 73 years. In 1972, I should have killed his uncle, but I spared him. And this is how he repays me? Unbelievable! And now he's dealing drugs with Ivan the Goddamn Terrible! <laughs>
So what we're saying is this is a matter of security, national. Normally, I don't care about cocaine. Keeps controllable people in power. But this is no good.
All right, what's my role in this?
The distribution network is a fleet of vans parked at a grocery warehouse in Alderney City. The product is packed into the frames of the vans, ready to be moved all over the country. Destroy everything, whatever it takes.
And for me?
For you, I've got a real gift for you. Get this done, then we'll talk.
Dobra. Czyli mamy iść do magazynu. Pewnie nie będzie to łatwa misja, ale zobaczymy. No i tak. Mam zamiar nagrywać Dziedzictwo Hogwartu jako dodatkową serię i może Red Deada. Więc zapraszam do oglądania raz na jakiś czas. Po prostu będę wrzucał odcinki, nie co tydzień. Tylko raz na jakiś czas. To będzie dodatkowa seria. Gdzieś na tygodniu będzie wrzucana. No. Jak widzicie, niestety pogoda się zmienia na mroczniejszą taką. A ile godzin? Nie minęło za dużo, dobra. Ogólnie uwielbiam ten klimat taki trochę mroczniejszy, można powiedzieć. Naprawdę jest świetna gra.
W inne części za mało grałem, jedynie tak jak mówiłem, chyba kiedyś piątkę przeszedłem i tyle. Więc też no nie mam zbytnio porównania całościowo. Ale jak miał tak porównać tyle ile grałem, to chyba dalej GTA 4 będzie dla mnie najlepsze. Mimo że San Andreas też jest świetne po prostu. Ale chyba dalej będę wolał czwóreczkę. Zobaczymy, może kiedyś się szóstkę kupi, jakby wyszła na komputery. Ale to tam za ileś lat. Więc nie ma co teraz nawet o tym myśleć tak naprawdę. Jak widzicie, nie jeżdżę zbyt umiejętnie w tej grze, bo dość ciężko się mi jeździ. O, tekstury się pojawiają nagle, no cóż. A, bo teraz wjeżdżamy do tego. A, tutaj będzie się zmieniało. Wybaczcie za to takie dziwne zmiany tekstur, czy jak to można nazwać. Ale niestety, no. Ja nie mam zbytnio wpływu na to. A nie będę nic doinstalował, bo może mi to zepsuć komputer albo coś, więc wolę nie ryzykować po prostu. Ktoś tam kiedyś polecił coś, ale wolę nie ryzykować. No i ciul. Aj, głupie zwężenie. No i ciul. No i się zablokowaliśmy przez to. A Jezu. Ja się wciskam. Mam wywalony. Jadę obok nich też. Dopóki tu policji nie ma, to mogę tak jechać. Co to się dzieje, kurde? Jakby coś wybuchło? Nie wiem, o co chodzi. Nieistotne, jedziemy sobie dalej. Miałem tamten samochód gdzieś indziej przerzucić, ale w końcu mi się zapomniało niestety. Później jeszcze raz pojeżdżę po tych kryjówkach i zobaczę, gdzie nie mam zaparkowanego. W każdym razie już jesteśmy bardzo blisko, więc zobaczymy, co tutaj dokładnie będzie się działo. Nie mogę tam wchodzić pewnie, znaczy wjeżdżać pewnie.
I have been working with a tire iron recently. Effective!
Rozumiem, nie będzie łatwo. Oj, nie będzie. Na pewno nie wejdziemy tak z buta, bo to nie ma sensu kompletnie. W sensie tak no... Na chama w sensie, tak to ujmę. Może jest jakieś kurde wejście na dach, to bym jakoś zabił najpierw jednego z tamtych typów, kurde. Bo niby mógłbym jakoś też tędy spróbować wejść, chociaż raczej to nie będzie takie możliwe. Ewentualnie tędy i tędy. O nie. Trochę źle, żebym wybrał, ale jeszcze raz spróbuję, może inaczej muszę się ustawić do tego. Ale wątpię. Nie, nie da się tak. Jakbym chciał, no cóż. Trzeba patrzeć, może gdzieś tu jest jakieś wejście. Na dach, bądź cokolwiek, kurde. No tędy nie przejdziemy, jak widzieliście. Tu raczej też nic nie da nam. Tam jest... Chociaż... Nie wiem, to jest jakby jakiś parking, nie wiem co to jest. Nie, nie wejdę tam, dobra. Jak tu teraz wejść? Mogę zrobić jakiś research też. Teoretycznie, ale no po co? Jak tutaj lepiej przejść samemu tą wody. Nie wiem jak to nazwać. No tu nigdzie nic nie widzę, żadnej drabinki ani nic, żeby na górę wejść. Już na dół sobie zeszliśmy. No się niżej, no.
Come on, I got a hot lady waiting.
Jakbym tędy jakoś przeszedł. Tutaj nie widzę jak na razie nigdzie wejścia żadnego, ale może gdzieś tu będzie wejście na dach czy coś. Jest na taki daszek wejście. To z tego mogę w tej chwili skorzystać. Dobrze zapamiętałem, że to jest F. Wejście na drabinkę. Ale nie, tutaj nie będzie przejścia. Myślałem, że może gdzieś tu będzie przejście, no. Ale niestety, jak widać, nie jest tak łatwo. Chyba że tu tędy, ale później nie wiem jak dalej, ale mogę spróbować, tylko to trzeba powoli iść. Nie mogę tu biec, bo inaczej spadnę.
Mam nadzieję, że mnie nie zauważy typek. Dobra, jednak lekko podbiegłem. Dobra, i to jest ten wróg. Tam dalej. Trzeba po cichutku i pomalutku iść. Nikt nas uwagi nie zwrócił. Tylko. Jak widać, są wszędzie rozstawieni. Można by ich spróbować jakoś po cichu pozałatwiać, ale to będzie ciężkie na pewno. Dobra, nóż wezmę do łapy. Więc z jego pomocą będzie się dało coś zrobić. No i chuj. No i zepsułem.
God bless this city! Go to hell!
Ale chyba tutaj mieliśmy dojść. Tylko nie wiem, czy te ciężarówki nie będą odjeżdżały przypadkiem.
Don't fuck with me! I will kill you! I'll cut off your fucking head!
No nie no.
No place you can go. Now is your time!
Nikogo nie ma? Żebym większość wyeliminował? No idź. Wolę iść tak z celownikiem, żeby od razu raczej strzelać. Wiecie, o co mi chodzi chyba. Żeby nie musi czekać, aż spojrzy po prostu. Dobra, na szczęście nikogo tu nie ma.
Hey, my bitch, eat hard metal.
This is it!
Dobra, chyba wybuchnie.
Protect the vans! Escape with... Get out the way! You are the hero?
Here we go!
First wound, okay? Relax.
Yeah! Yeah!
We don't want to lose the cocaine! He's shooting up the coke, man!
You're lucky thing. You like?
It's going to be our hands on the chopping block for this! Make sure we don't lose the product!
Dobra.
Big trouble if he gets under.
Na szczęście jednak nie odjeżdżały. Dobra. I misja zrobiona. <laughs> No i super. <laughs> Tak to powinno wyglądać. Bardzo łatwa misja. <laughs> W sumie.
I have put your competitors out of business.
You've given a dying man a few minutes of happiness, Niko. I'm pleased to be helping you out with this thing you need. We'll speak again when Darko Brevic is in the country.
Dobra, szkoda tylko, że nie ma tutaj jednej rzeczy, czyli tłumików. No bo tłumiki by nam sporo sprawy tutaj ułatwiły. Bardzo, bardzo by nam ułatwiły sprawę. Najpierw przejdziemy się coś szybko do tego sklepu z bronią, żeby sobie broń kupić i kamizelkę. Potem pojeździmy po kryjówkach. Dobra, jeszcze coś tam przyszło przy okazji. A, dobra. Dobra. Tutaj też to zlecenie można by przyjąć, ale
You know, ain't the president an asshole?
nie bardzo mi się chce, szczerze mówiąc.
Has been told.
Może następnym razem. <laughs> Ewentualnie może jakieś lewika zrobić na takiej misji pobocznej, jakby można powiedzieć.
Feel free to browse, buddy, but don't try anything funny.
Żeby coś porobić, ale co inna. Kiedy indziej.
Dobra, to na pewno muszę kupić
I respect your right to be a jackass, but not in my store.
tutaj. O, jeszcze tutaj kilka tych kulek zużyliśmy. Nie, nie zużyliśmy, dobra. Dobra, to chyba wszystko. Tutaj mam którą tą snajperkę? Gorszą czy lepszą? O nie, mam teraz tą gorszą? Nie, tą lepszą. Dobra. No i super. Wszystko mamy już uzupełnione. Więc teraz sobie podjedziemy już po tej krówki, to i zobaczymy, czy tutaj mam jakiś samochód, bo jak nie, to moglibyśmy na razu zgarnąć.
Have a good day, sir.
A jak mam jakiegoś takiego, którego nie będę potrzebował w przyszłości, w sensie, który mi się nie podoba albo coś, to się go wywali po prostu i sobie tamtego wsadzę. Ale to wtedy już poza odcinkiem, bo tylko dojedziemy wtedy do kryjówki tamtej tym taksówką na przykład, a później się ogarnie, ale to później, tak jak mówię, na spokojnie. Mam nadzieję, że w międzyczasie tam nie przerwało po tego głosu, jak tam wcześniej było, bo tam ruszyłem mikrofon, nie wiem, czy wtyczka się wyjęła, czy nie. Ale może nie. Może też kiedyś zrobię vloga, bo już mam lepszy telefon. Mógłbym do niego mikrofon podpiąć i może fajny materiał by wyszedł, ale to wiadomo, taki vlog pogankowy bardziej. Nie żadne Q&A, ani nic, takie gadanki by były najwyżej. Ale to
What on? That hurt!
takie mniej ważne. Tu mamy jakie samochody? Nie, to mam ciekawe samochodziki, bo tu mam tą bryczkę i te... A to nie jest tamten przypadkiem? Możliwe, że to tamten jest. Dobra, to zrobimy tak, że jednak podjadę sobie tym tutaj samochodem, jednym z tych. I zobaczę, czy to ten sam model, czy inny. To będzie chyba najlepsza opcja.
Ask doctor for stronger medication.
Bo jak tak, to jak to jest ten sam, to tamten zostawiam, a tego bym sobie po prostu pod kryjóweczkę walnął. Czekam, aż sobie policja nie przejechała, no. Ale to wygląda tego samego, więc zobaczymy tylko szybko wtedy. Nie wiem, że po prostu tego se wywalę, aż tutaj wtedy... Nie, tamten się tutaj pojedzie, dobra. Nieistotne, jedziemy. Bo ogólnie ładna bryczka, dlatego chciałbym ją zostawić. Ale to jest prawdopodobnie ten sam model. No i sobie trochę go zniszczyłem, no cóż, życie. Nie będę się rozwodził na ten temat. Ponieważ to nie ma znaczenia. Najwyżej się go naprawi, gdyby to nie był ten sam. O matko.
O, to jest ten ze złożonym dachem. Ale to może nie być ten sam, to może jest z tym właśnie dachem rozkładanym. Ale zobaczymy. Tamten H ma tak jak tamten mniej więcej, ale zaraz się okaże. Ogólnie trochę mi się jeździ, jakby się ślizgał. Po drodze, szczerze mówiąc. O, ktoś dzwoni. Odbieramy.
Niko, it's me, Jacob. We could go play some dice.
Not right now, Jacob.
Sorry, Jacob.
Okay, bad boy, just call me when you have some time.
No cóż. Będzie minus od Jacoba, no ale trudno się mówi. Teraz jedziemy. Akurat mi te wozy się pojawiają przed maską. <laughs> No kurde, no. Ja pierniczę. Takie, że żebym kurde rozwalił tę brykę. No w ogóle chyba to wszystkie to są te same tak naprawdę. Tak to przynajmniej wygląda, ale zaraz zobaczymy. Bo wiecie, on sobie jeździł różnymi tymi, a nie tym. Ach, kurde. Stój, stój, stój. Kurwa, gościu. Widzi, że jadę na niego, ten nic nie zareaguje. Dobra, ten jest jaki? Jak się nazywa? Talion, jakoś tak to się czyta. Nie znam się na markach i na samochodach, wybaczcie. A ten? Nie, to jest Sebra GT, to jest zupełnie inny samochód. Dobra, już tamtego nie ma, to tego zostawię tam i tyle. Dobra, w takim razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, zapraszam do komentowania, subowania mojego kanału, zapraszam też do obejrzenia tej serii. I tak jak mówię, postaram się nagrać odcineczek z dziedzictwa Hogwartu i może tam kiedyś Red Dead Redemption. Przepraszam. <laughs> W każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Cześć, na razie.